Hello! Pewnie zastanawiasz się, co to za film. Nie ma potrzeby się tym zadręczać. Chciałbym cię jedynie o czymś poinformować. Jak pewnie wiesz, w serwisie YouTube umieszczanych jest dziennie mnóstwo filmów, których nie spora ogarnąć w pojedynkę. Na szczęście gdzieś w głębinach internetu jest miejsce, które ci w tym pomoże. Nazywamy się Aktualności Polskiego YouTube'a. Dostarczamy informacje o najnowszych produkcjach z polskiej sceny YouTube, nowinki i ciekawostki, przedstawiamy też statystyki i najświeższe wydarzenia w sposób, który na pewno przypadnie ci do gustu. Jeszcze o nas nie słyszałeś? Nie zwlekaj, zajrzyj. A, i byłbym zapomniał. Słyszałeś o APYnews? Jeżeli nie, muszę ci coś o tym powiedzieć. Jest to strona internetowa dostępna pod adresem apynews.pl. Poznasz tam wszystkie bieżące nowinki ze świata polskiego YouTube'a. Codziennie co najmniej jeden nowy artykuł, a do tego raz w tygodniu specjalny felieton z naszymi przemyśleniami na różnorakie tematy. Nie zwlekaj, odwiedź nas. Aktualności polskiego YouTube'a. Zawsze na czas.